Jacek Berbeka. Wiersze. Wszechczas. Zamykasz oczy, nadchodzi sen. Widzisz obrazy przeżytych dni, ich chwila tamta i przebłysk ten. To czas miniony zniknął jak cień. Nauczyciele, kioskarz zza rogu, oni odeszli, daleko stąd. Najbliżsi, dalsi, ci z twojej drogi. Czy się spotkacie? Nie wiesz, bo skąd? To szepczę ja, ja twoja przeszłość. Mam twoją twarz i włosy płowe. Uczucia wszystkie przypomnieć mogę. To szepczę ja, ja twoja przeszłość. I nie oceniaj, nie osądź znowu. Nie wierz tym kłamcom, co lepiej wiedzą. Z Bogiem na ustach, a sercach z lodu. Ich poprzednicy już w piekle bredzą. To jestem ja, ja twoje teraz. Mam twoje myśli i oczy twe. Nic, co byś chciał, nie skryje się. To jestem ja, ja twoje teraz. Bo co ma być, to stanie się. Nic nie poradzisz. Mignie jak sen. Z tobą, bez ciebie, minie ten dzień. Dziś możesz zmienić. Przeszłości nie. To wołam ja, ja twoja przyszłość. Przeczuciem czuję, czy szóstym zmysłem, że życia dar, jak bańka pryśnie, to wołam ja, ja twoja przyszłość. Annuszka olej rozlała już. Jeśli spodobał ci się ten wiersz, zasubskrybuj kanał.